After Samuel, David, and Solomon died, God's people were split into two kingdoms, Judah in the south and Israel in the north.
Eliasz. Po śmierci Samuela, Dawida i Salomona lud Boży rozdzielił się na dwa królestwa. Judę na południu i Izrael na północy.
The ruler of Israel was King Ahab, who did many things that God said were wrong.
Władcą Izraela był król Achab, który dokonał wielu niemiłych Bogu uczynków.
He worshipped idols and did more evil than any king before him.
Czcił pogańskich bożków i wyrządził więcej zła niż jakikolwiek inny król.
So God sent Elijah, the prophet, to teach Ahab a lesson.
Bóg przysłał więc proroka Eliasza, by dał Achabowi nauczkę.
Ahab, God says there will be no rain for many years.
Achabie, Bóg mówi, że przez lata nie spadnie tu kropla deszczu.
This made Ahab very angry.
To bardzo rozzłościło Achaba.
Elijah had to run away from Ahab and camp near a brook.
Eliasz musiał uciekać przed Achabem i zamieszkać przy strumieniu.
God sent birds to bring the prophet food.
Bóg przysyłał ptaki, by przynosiły prorokowi pożywienie.
When the brook dried up, God told Elijah to go ask a certain woman for food.
Gdy strumień wysechł, Bóg nakazał Eliaszowi poprosić o jedzenie pewną kobietę.
I only have enough left for one meal for me and my son.
Zostało mi tylko pożywienie na bardzo skromny posiłek dla mnie i mojego syna.
But Elijah said,
Ale Eliasz rzekł, nakarm
Cook for me first, and you'll be all right.
when she obeyed, God did a miracle.
najpierw mnie, a wszystko będzie dobrze. Gdy tak zrobiła, Bóg sprawił cud.
She didn't run out of food for 3 years.
Jedzenie nie wyczerpywało się przez 3 lata.
After those 3 years passed with no rain, God told Elijah to go meet King Ahab.
Gdy przez te 3 lata nie spadła ani kropla deszczu, Bóg nakazał Eliaszowi spotkać się z królem Achabem.
There you are, you troublemaker.
Oto i ten, który sprowadził kłopoty.
But it was really the king who caused the trouble.
Ale tak naprawdę to król był sprawcą nieszczęść.
Let's see whose God is real.
Zobaczmy, czyj Bóg jest prawdziwy.
So the king's prophets built one altar to their God,
Kapłani króla zbudowali ołtarz swym bóstwom,
and Elijah built an altar to his God.
a Eliasz zbudował drugi dla swego Boga.
They put offerings on each of them.
Na każdym złożono ofiary.
Then they prayed and waited to see whose God would answer their prayers by sending fire to burn up the sacrifice.
Potem zaczęli się modlić i czekali, czyj Bóg wysłucha ich próśb, wzniecając ogień na ołtarzu.
The king's prophets screamed at their fake gods to send fire.
Kapłani króla wzywali swych fałszywych bożków, by rozpalił ołtarz.
No fire came.
Ognia jednak nie było.
Elijah teased.
Eliasz zadrwił.
Pray louder.
Módlcie się głośniej, wasz Bóg pewnie śpi.
Your God must be sleeping.
They did,
Tak zrobili.
but nothing happened.
Lecz nic się nie wydarzyło.
When they stopped, Elijah had water poured over everything on the altar he'd built.
Gdy skończyli, Eliasz kazał zalać wodą wszystko, co było na jego ołtarzu.
Then he prayed to God in heaven to send fire.
Wtedy zaczął się modlić do Boga, by zesłał ogień.
Fire came down.
Ogień pojawił się.
It burnt up the offering, the stones, and the water.
Palił ofiary, kamienie i wodę. W tym momencie wszyscy zrozumieli, że Bóg Eliasza jest najpotężniejszy ze wszystkich.
Then the people knew that Elijah's God was the most powerful of all.